Co pan tam narobił?
Norma jest azotanów 2000 ppm, a u mnie tu w kalafiorze jest 50.
A pan? A jak to było?
50, obok 30 ppm.
A jak to było, panie Jacku, niech pan mi powie, jak to było, jak ja przyjechałem do pana.
Nie no, to przekraczało 2000.
Dlaczego?
No jeden, no sama chemia, nawozy bez biologii, to zupełnie inne pojemności
Nie, to. Panie, weź pan inne pojemności. Czego?
różnych składników.
Panie Jacku, ludzi się truje, czy...
Oczywiście, że tak. Ale na dzień dzisiejszy nikt nie umie docenić zdrowego towaru. Mało kto umie docenić i nie ma o czym.
No to taki wywiad jest dobry z panem, bo... No bo... To znaczy, niech jedzą co chcą.
Tak, no, ja nie będę bronił przecież.
No, ja też nie i proszę pana, ale to są faktycznie,
Tak, tak, ewidentne fakty. Tu poszła biologia, azotu tu poszły śladowe ilości, nie pamiętam ile tam. Śladowe, ale ilości, tylko sama biologia. No plus ten preparat od obniżania pH, nie?
to znaczy nie wiadomo, no dobra.
No to też, ale to też jest biologia, bo to też są kwasy organiczne, nie?
To też biologia, tak jest. Kwasy organiczne.
Tak.
Sprawdzimy jego skład.
Dobrze, nie, mam.
No to tyle, szkoda czasu.
No.
Dzięki.
Czerwonego na zielone.
Aha.
To jest pH, to już 6.
Ile? Dobrze.
Nie no, zbija to ewidentnie, nie? Przedtem 6,2.
No.
I fertymetr z czerwonego na zielone.
Z czerwonego na zielone, czyli no, czyli w parze idą.
Nawet 5,8. Padło nawet do 5,8, panie Marku. Zbija to górę. I on inaczej rósł. Kurwa, od samego ma początku inaczej.
A czym pan to robił?
No tym Ukraińcem Wołodzi.
Chrońce było. Jak to się nazywa?
Tego tym nakiem czy jak tam.
Nakem.
Jo. A czy ja się wbiłem, bo nie patrzyłem też tego.
Aha.
Ile azotanów.
O właśnie. Ale w główkę.
Nie no, tylko...
No widzi pan, jak towar ma być dobry, to trzeba koło niego chodzić.
Aj kurwa, nie idzie.
Spokojnie, co?
Dobrego nie idzie sprzedać. To by było wycięte, kurwa, już parę dni temu.
Dobry.
Parę dni temu było wycięte.
Ile jest?
30. 30. I tu jest sama biologia.
No tak z tego wynika, że tak to wygląda.
A biłem obok tego drugiego.
No to wbijaj pan.
To chyba trzeba wyciągnąć jeszcze raz, nie?
Trzeba skasować, zerować i dopiero wtedy.
A jak to się...
No tam nacisnąć, wyłączyć go. U góry wyłączyć. Aż się zamknie, tak? Poczekać sekundę parę, teraz włączyć.